Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Geek Factor Squad i dzisiaj razem ze mną jest...
Panda.
Szokujące. E... <laughs>
<laughs> Jakby z piwnicy wyszedł. Wypuścił mnie.
Ten... E...
Dobra, nic nie widzę.
Dzisiaj, dzisiaj, dla, dzisiaj dla was mamy recenzję oraz zasady gry.
A wyspy Tukana.
Wyspa, Wyspy Tukana, tak jest, bo mamy dwie wyspy. Na każdej karcie są dwie wyspy i stąd jest ta nazwa Wyspy Tukana.
A są cztery tukany.
Właśnie skumałem to. Eee, właśnie, właśnie powinny być Wyspy Tukanów. Eee, słuchajcie, jest to gra typu flip and write, czyli obracamy karty i na tej podstawie, co na tych kartach jest, kreślimy różne rzeczy na arkuszach. Eee, jest to gra, którą dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Moria Games, za co bardzo dziękujemy. Eee, nie ma sensu robić osobnego filmu z wideoinstrukcją, bo według niektórych tu osób tę grę można wytłumaczyć do trzech minut, aczkolwiek ja wam pokażę, że tak się nie da. Eee, i...
Słaby jest.
<laughs> Słabo. E, dlatego zapraszam Was teraz do obejrzenia zasad, a potem wrócimy na górę i powiemy, co o samej grze myślimy. Dobrze, moi drodzy, w ramach przygotowania przede wszystkim stosujecie taką kartę, żeby te okrągłe pola wypełnić literkami e, i w tym momencie te pola staną się miastami, tak? Miasto C, miasto, e, miasto E, miasto B i tak dalej. W jaki sposób to działa? Chodzi o to, żeby u każdego gracza było to trochę inaczej, żeby to trochę inaczej wyglądało, tak? Żeby był inny układ tych miast. I wygląda to tak, że pierwszy gracz bierze, zaczyna od literki C w miejscu pola pierwszego, tak? Czyli pierwszy gracz zaczyna od pola numer jeden i leci od czerwonego zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli C, B, C, E, B, A i tak dalej, i tak dalej. Drugi gracz też wypisuje od C zgodnie z tym tutaj, yy, że tak powiem, wzorem, tylko drugi gracz zaczyna od pola numer dwa, czyli drugi gracz tu wpisze C, tu wpisze E i tak dalej, i tak dalej, tak? W ten sposób każdy gracz będzie miał troszkę inny układ, znaczy konkretnie inny układ miast. Następnie do czterech graczy wykładamy te karty celów, które mają tutaj numer jeden. Te karty bonusów, słuchajcie, one są niby tylko i wyłącznie na potrzeby gry zaawansowanej, ale to jest tak prosta rzecz, że śmiało grajcie od razu z nimi. My sobie wylosowaliśmy tutaj na przykład taki z tukanami. E, mamy tutaj karty, które zaraz powiem, jak będą działać. Tutaj mamy wyspę, tak? Mamy dwie strony na każdym arkuszu, mamy, że tak powiem, wersję większą tutaj, mniejszą tu. Na razie Wam powiem, jak działa mniejsza. Co mamy na mapie? Mamy różne rodzaje terenu, które są odzwierciedlone potem w tych kartach, tak? Mamy piaski, lasy, góry i wody. Tutaj natomiast macie informację, ile jakich kart jest w tej talii, czyli mamy na przykład osiem kart z piachem, siedem kart z lasem i tak dalej, i tak dalej, dwa jokery. Jokery, czyli dowolny teren. No i teraz na, tych kar- na tej karcie oprócz miast, na tej mapie oprócz miast mamy również tak zwane artefakty. I o co chodzi z artefaktami, zaraz Wam zaraz zobaczycie. Ideą tej gry jest to, że będziecie tworzyć ścieżki. W jaki sposób? Dobierane są dwie karty.
I w tym momencie, jak są dobrane dwie karty, szukacie nas, każdy gracz szuka na swojej mapie dwóch takich terenów sąsiadujących ze sobą i łączy je ze sobą ście- jedną ścieżką, tak? No to już gdzie, to już wedle waszego uznania. I teraz każdą kolejną parę łączycie na mapie w oparciu o kolejne pary kart, ale teraz uwaga, to może być w zupełnie przeciwnym, na drugim końcu wyspy, że tak powiem. Nie musicie kompletnie się tym, to nie musi być obok siebie. Ale chcecie łączyć ze sobą pewne rzeczy. Jakie e, rzeczy przede wszystkim? No na przykład artefakty z dowolnym miastem. Jak tylko uda Wam się połączyć artefakt z jakimś miastem, bierzecie tutaj w tej pomarańczowej części i zaznaczacie go w kółko. Jeżeli drugi artefakt, bo każdego artefaktu są dwa rodzaje, jeżeli drugi artefakt też Wam się uda połączyć z jakimś miastem, to w tym momencie zaznaczacie tą drugą opcję i tutaj, a przepraszam, nie, <laughs> nie mieliście zaznaczyć tego tutaj, tylko tutaj, moja wina, to nie tu, tylko to zaznaczacie, jak połączycie pierwszy artefakt z miastem. I teraz za to, że zaznaczyliście drugi, to nie to, że dostaniecie dodatkowe dwa punkty, zaraz zobaczycie, jak działają punkty, dodatkowo dostajecie jedną dodatkową krechę, jakkolwiek to brzmi, którą możecie umieścić sobie w dowolnym wybranym przez siebie miejscu na, na planszy, tak? Co jeszcze chcecie ze sobą łączyć? Chcecie łączyć ze sobą miasta, o takie same miasta. Połączyłem A z A i zaznaczam tutaj. Mało tego, jeżeli połączyłem A z A i jestem pierwszym graczem, który to zrobił i w tym samym ruchu, co ja to robiłem, nikt inny tego nie połączył, ja dostaję tę kartę bonusu i umieszczam ją gdzieś przed sobą. No i teraz gra się w ten sposób toczy i jak przejdziecie pierwszy raz przez całą tę talię, to jest tak zwana pierwsza runda, no i wpisujecie sobie w tym oto miejscu wynik, który otrzymaliście z tej pomarańczowej części. Przypominam, tutaj dostajecie tę wartość, jeżeli dany artefakt, jeżeli dany pierwszy artefakt połączycie z jakimś miastem, jeżeli drugi artefakt tego rodzaju połączycie z jakimś miastem, dostajecie też to. I no nie wiem, załóżmy, że miałbym też połączonego, nie wiem, e, połączyłbym, o, Tukana z jakimś jeszcze miastem, no to dodatkowo mam teraz to, tak? No i w tym momencie mam powiedzmy dwa, cztery, sześć punktów, słuchajcie, z tego. Nie jest to jakoś super dużo, no ale może być. No i kolejna gra, kolejna runda by leciała dokładnie tak samo. Tasujemy to w nową talię, dobieramy, tworzymy, łączymy, w ogóle cuda, wianki na kiju, różne rzeczy się dzieją i tak dalej, i tak dalej. Tak, załóżmy, że połączyliśmy jeszcze tu i zrobiliśmy tak i na przykład połączyliśmy, nie wiem, to. I jeszcze udało nam się jakieś tutaj dwa miasta, załóżmy jakieś inne miasto połączyć, dobra, no to mamy tutaj, tak? No i w tym momencie po drugiej rundzie wpisujemy tutaj, co udało nam się uzyskać tutaj, włącznie z tym, co już uzyskaliśmy w pierwszej, tak? Czyli na przykład tutaj mamy trzy, siedem, dziewięć, dwanaście, dwadzieścia jeden. To chyba mnie trochę poniosło, pisanie do góry nogami trudne jest. dwadzieścia jeden. Tutaj z tego mamy czternaście i dwanaście, to jest dwadzieścia sześć.
Eee, hop. Eee, I teraz tak, patrzymy, czy udało mi się pomieścić jakieś bonusy. Załóżmy, że oprócz tego jeszcze miałem ten bonus, to jest powiedzmy osiem punktów. Eee, proszę bardzo. Eee, no i teraz sumujemy i gra z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa. Słuchajcie, nie wiem, tak samo ta karta działa dokładnie tak samo jak karty miast, tylko tutaj nie łączymy miast ze sobą, tylko tutaj łączymy ze sobą wskazane artefakty, w tym wypadku tukany, tak? Połączone tukany oznacza, że zdobyłem bonus. E, ponownie, słuchajcie, jeżeli w tym samym ruchu dwie osoby spełniłyby wymagania którejś z tych kart, to obie osoby wpisują sobie tę wartość którą, punktową, którą tu dostały w to pole, czyli obie osoby zgarniają ten bonus. E, natomiast jeżeli tylko jedna osoba, to ta osoba zgarnia bonus i już nikt, nikt inny tego bonusu nie zgarnie. Gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa. Nie wiem, czy zadałem kłam Pandzie, czy to trwało krócej, czy dłużej niż trzy minuty, bo nie patrzę na zegarek, ale to jest serio wszystko, co musicie wiedzieć, że móc zagrać Wyspy Tukana. Mało tego, to już jest ten wariant zaawansowany, bo z tymi kartami. W wariancie podstawowym nie macie nawet tych kart. To jest doprawdy aż tak proste. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam Was do komentarzy. A póki co wracamy do recenzji. No dobrze, od kiedy ty masz tę grę?
O Jezus, e, już chyba trzy lata.
No, bo to już jest, to już nie jest najmłodsza gra, że tak powiem, a, ale fajnie, bo to fajnie, że też tak w sumie zbiegło w czasie, bo jak ty ją wrzuciłeś na tą naszą topkę gier do wytłumaczenia w trzy minuty, e, to jakoś dosłownie bardzo niedługo potem Moria ogłosili, że oni to będą po polsku wydawać.
Mhm. Rzeczywiście, tak, tak, tak.
Więc to tak się fajnie zupełnie zbiegło.
Nawet chyba w komentarzach chyba nawet później napisali, nie?
Tak, tak, tak.
No.
Więc to się bardzo fajnie zbiegło w czasie. E, ja też od razu chciałem tylko zaznaczyć jedną rzecz. Ja na przykład nie jestem ogólnie fanem tego. To nie, znaczy, ja nie mam nic przeciwko tym grom, ale to nie jest tak, że ja wiem, że są ludzie, którzy uwielbiają, szaleją na punkcie tych gier. Ja, ja tak nie mam. To jest dla mnie to jest taki, taki gimmick, który czasami działa, czasami nie. Ale jest parę fajnych, ale jest parę naprawdę...
To nie jest gimmick, to jest bardzo fajna mechanika, która rzeczywiście ma sens.
Dobrze. Eee, i, I karty też można koszulkować, tak? Prawda?
Tak.
I się mieszczą?
I się mieszczą. Dobra wypraska jest, nie potrzeba insertu. <laughs>
Eee, dobra, żarty na bok, słuchajcie, informacje pudełkowe osiem plus, tak.
A, tak.
Znaczy ta jedna, ta, chociaż po paru rozgrywkach na tej jednej stronie już można w tą drugą.
Znaczy, bo... Nie. No wiesz, niektórzy ten pisali, że tego, widziałem komentarze, że ośmiolatek to nawet w Brasa zagra, więc... <laughs>
Znaczy wiadomo, tak, dobrze, to jest zawsze jakoś obarczone tym wstępem, że wszystko zależy, jakie macie dziecko.
Nie, nie.
Jak macie Savanta, to w ogóle nie grajcie z nim w planszówki, bo pewnie będzie się nudził, nieważne przy czym.
Liczył karty.
A, a ten, ale tak uśredniając, uważam, że osiem plus jest po prostu dobrą granicą.
Tak.
Od jednego do ośmiu graczy, no nie grałem w ośmiu, ani w sumie na większą liczbę graczy.
Naprawdę?
<laughs> Ale to jest jedna z tych gier, tak samo jak wiesz, jak masz na pudełku, właśnie to jest jedna z, ten Welcome to jest, jedna z tych, jest jedną z tych uczciwych gier, gdzie masz, wiesz, od jednego do stu, nie?
Tu, szczerze mówiąc, mógłbyś zagrać nawet więcej.
Bez więcej arkuszy.
Znaczy, jedyne co był problem, to karty celu praktycznie.
Karty celu, dokładnie tak.
Tak, bo rzeczywiście przy wszystkich byśmy wykorzystali, no to byłoby ciężej, ale ja akurat e, szczerze mówiąc powiem, że ja tą grę zakupiłem jeszcze, Boże, to było chyba przed pandemią, pamiętam.
Wow, okej.
A, tak mi się tak wydaje, bo pamiętam, że na pandemii, już jak gdy była pandemia, był pierwszy ten lockdown, to była jedna z tych gier, którą wykorzystałem, żeby grać na Zoomie z moim zespołem. A wysłałem, po prostu zrobiłem sobie, zeskanowałem, zeskanowałem kartki i wysłałem im i oni grali w Paincie.
O. Pięć, ale czad, wow, ej, spoko.
<laughs> Tak. A ja po prostu karty pokazałem na kamerce, które wykładałem i zresztą mówiłem po prostu na głos, co jest i, i grali. No i wtedy graliśmy w osiem osób.
Wow, ej, dobre, podoba mi się. E, znaczy, ja nie wiem, czy jest sens w ogóle mówić o skalowaniu, tak? No bo to jest jakby w tych grach się gra równocześnie, więc to jakby to się będzie skalowało tak samo na...
Tak, to że tu jest wyścig tylko do tych kart celu, bonusu właśnie z połączenia miast, ewentualnie z artefaktów do artefaktów i tyle.
No tak. No. E, I teraz tak, czas rozgrywki piętnaście minut do zrobienia. Absolutnie do zrobienia.
Jak najbardziej tak.
W ten podstawowy, ten tam, tą większą wyspę to już to te dwadzieścia minut trzeba liczyć, ale ten. Wykonanie. To jest ukradzione ogó- o, o, ogórki, chciałem powiedzieć. Ołówki z Ikei.
To jest w ogóle fajne, że rzeczywiście tych ołówków tak dużo jest.
Mhm.
A teraz nie pamiętam, jaką grę pamiętam, kiedyś widziałem właśnie gdzieś od... No zobacz, ale to można teraz powiedzieć, nie? osiem graczy, osiem ołówków. A w Welcome to nie ma sto ołówków. <laughs> Kłamią!
Okej, dobrze, masz, masz ich, masz ich.
No, dobra.
<laughs>
No.
Nie, jest dobrze wykonane.
Znaczy, mega fajna sprawa jest to, co ja bardzo szanuję, kiedy jest roll and write, który ma po drugiej dwustronne karty, kartki do wykorzystania po obu stronach.
Mhm.
To jest naprawdę... I to wcale nie jest aż tak często, wbrew wszystkiemu. To rzeczywiście jest kilka takich roll and write'ów, które pamiętam, które rzeczywiście nie były dwustronne i co mnie mega wkurzało.
Okej.
Także to jest super. Karty fajne, super. Co reszta plus.
Yy, tak, no co do wykonania też tutaj za dużo nie mogę nic powiedzieć. Faktycznie to mi się podoba ten myk z tą dwustronnością tych kartek. E, no minus jest taki, że, ale aczkolwiek nie wiem, ile jest flip and write'ów, czy w ogóle roll and write'ów, gdzie na przykład można by sobie kserować.
Zasadniczo wszystkie praktycznie byś mógł, no.
No ale tutaj na przykład tak cienko, nie? Znaczy, w sumie widać te kształty, co tam jest, ale jednak no, nie wiem, no te kolory tutaj moim zdaniem też są ważne, ale to już tam, tam taki detal akurat.
To, to ja powiem, że ja jestem Januszem, jeżeli chodzi o te flipy wroty i gram w nie naprawdę na tyle często, że jeżeli chodzi o e, Trails of Tukana, e, czy Wyspy Tukana, no to ja sobie te zalaminowałem i e, kupiłem sobie e, markery.
Ma markery. No nie, no to to jest, ale to też jest dobre rozwiązanie, no ale wtedy właśnie kolory zostawiasz, nie? Więc to, to one są istotne tutaj.
Tak.
Więc nie, wykonanie, wykonane jest naprawdę ładnie, podoba mi się okładka, uważam, jest taka fajna, po prostu ogólnie Ogólnie spoko. Zasady faktycznie, no mówię, no tak jak ja tłumaczę zawsze na tych filmikach, to to nie wyszło raczej trzy minuty, ale można je naprawdę szybko wytłumaczyć, więc to jest na pewno na plus. Ogólnie mówię, pomimo, ja nie jestem może wielkim fanem tego typu gier, ale Wyspy Tukana bardzo mi się podobają. Na pewno zostają w mojej kolekcji, wręcz powiem szczerze, ponieważ mówię, jako że nie jestem wielkim fanem tego typu gier, to ja jestem prawie pewien, że one mi wypchną Welcome to, bo mam to podstawowe. Ja wiem, że nadchodzi ten księżyc, czy Mars, czy coś tam.
O nie, nie, nie nadchodzi. To jest, on jest wydany tylko jedynie w wersji angielskiej, niemieckiej, a Rebel powiedział, że nie wyda, jeżeli chodzi o ten polski rynek.
Aha, no to... No to nie.
No.
Yy, to prawdopodobnie to mi wypchnie, będę miał to i będę miał kartografów i w sumie mi to chyba spełni moje potrzeby, jeśli chodzi o gry flip and, flip and write, roll and write. Yy, bardzo prosta, bardzo szybka, yy, bardzo taka logiczna. Yy, bardzo fajnie mi się bardzo spodobało to, że grałem, próbowałem połączyć z pierwszej rozgrywki. Nie grałem, próbowałem połączyć, na razie nic nie szło i nagle coś połączyłem i mi się pięć rzeczy naraz połączyło, nie?
Tak.
I nagle jest taki kombos, po prostu jedno po drugim, o robię tu, o robię tu za darmo, o robię tu, o robię tu, o robię tu. To było zarąbiste, nie? I po prostu właśnie takie kombinowanie i dwadzieścia, piętnaście minut zlicza, zliczasz sobie te punkty, to jest super, nie? To jest naprawdę fajne.
To jest w ogóle jeden z takich e, roll and write'ów, czy flip and write'ów, którym powiedział, że jest idealny teraz na wakacje. E, chill kompletny, piwko, drink, siadamy sobie na plaży, czy tam, nie wiem, gdziekolwiek, po prostu przy nawet małym stoliku, bo tego naprawdę to w ogóle miejsca praktycznie prawie, że w ogóle nie potrzebuję, bo co to, kartki mogę sobie trzymać, nawet się podzielić na to, żeby rzeczywiście potem rysować na pół.
Tak. Nie. No.
A, i po prostu tyle miejsca, żeby było a, wyłożyć dwie karty, załatwiona sprawa, cała reszta celem możemy gdzieś z boku, ok, mam B, mam A, dobieramy sobie, załatwione. <laughs>
Właśnie, o jedna rzecz, która mi się spodobała, bardzo cię fajny myk z tymi miastami. Jak one są zrobione, że u każdej osoby jest to inaczej.
Tak, początek, tak, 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 tak.
Bardzo taki prosty, można by powiedzieć, zabieg został zastosowany z tymi literami, jak one są tam na takim kołu, kółku i dzięki temu inaczej to się wygląda, ten, ale super, to naprawdę robi to robotę.
Mm.
I przez to właśnie nie można robić do końca czegoś takiego, żeby na przykład zgapiać.
Mhm.
Co jest, co ktoś się śmiał w komentarzach, ktoś wspomniał, że ej, czasami jest pokusa w tych grach, żeby robić dokładnie to samo, co ta druga osoba i tak dalej. No, znaczy w ogóle to jest dla mnie dziwny, dziwny zarzut, bo to nie robiłem tak nigdy i nie czym, to jest bez sensu trochę.
Ja też nigdy.
Ale
Aczkolwiek powiem, że parę razy przyznaję się teraz, jak tłumaczyłem Welcome to, powiedziałem, że jak nie wiesz, co robić, to patrz, co inni robią. <laughs> Ale to przy Welcome to, nie przy tym.
nie, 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 nie przy tym, nie przy tym.
<laughs> No.
Więc ja, no tutaj nie ma co mówić za dużo o tej grze, bo tak naprawdę to jest mała, prosta, szybka gra, ale absolutnie w swojej kategorii to jest dla mnie całkowity, całkowity zwycięzca. Dodaj coś od siebie, bo ty, ty, ty to masz bardziej ograne, więc twoje zdanie może być tutaj bardziej wartościowe.
Znaczy ja zawsze, jak mówię o Wyspach Tukana, to zawsze mówię, że jedyny problem, który mam z tą grą, To jest nazwa, bo dla mnie to praktycznie nie są Wyspy Tukana, tylko to jest naprawdę, będąc szczerym, to jest Ticket to Ride, bo ja mam takie poczucie, że buduję połączenie pomiędzy miastami. Śpieszę się, żeby rzeczywiście te połączenia zrobić jako pierwszy, żeby zrobić ten... A...
Ty bez kitu, trzeba tego sobie jeszcze w głowie nie połączyłem.
No, więc to jest takie...
Nie pomyślałem o tym.
To jest naprawdę takie po- połączenie pomiędzy miastami. Śpieszę się, żeby dostać bonus, czy to właśnie z artefaktów, czy to z miast. A, i naprawdę mega sprawia mi to frajdę. Tym bardziej jeszcze, wiesz, dobieranie tam dwie karty, nie? Wykładasz po co rundę i tu jeszcze bonus jakiś jest. To jest takie prostsze, to jest dla, dla mnie może nie ta pełna wersja a Ticket to, wsiąść do pociągu, tylko rzeczywiście jak są te Ticket to, e, Ticket, Jezus, Ticket to Ride.
Mhm.
E, wsiąść do pociągu, Nowy Jork, e, San Francisco, te właśnie te małe, co są te takie dwuosobowe, to naprawdę w zupełności mi to wystarczy, bardzo fajnie się przy tym bawię.
Mhm. Bardzo dobre porównanie.
I naprawdę tak po prostu mam taki tik w mózg, tik. Tak mi się mózg przestawia w tym momencie, jak to gram, że mam dokładnie taki sam sposób myślenia. Więc naprawdę fajnie mi to, to uzupełnia i zastępuje poniekąd nawet wręcz.
E, absolutnie to rozumiem. No, nie wiem czemu, jakoś, jakoś o tym nie pomyślałem w ten sposób, ale to jest racja. No, bardzo, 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 bardzo dobre porównanie. Wręcz aż od razu zacząłem teraz kombinować, czy na przykład, wiesz, może, e, może ten, może ktoś zgłosił się do tego, do, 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 do Days of Wonder, że na zasadzie, ej, mam dla was pomysł, jak zrobić Ticket to Ride na wersji Roll and Write, a oni nie, my już mamy swoją fajną Roll and Write, ten Corinth, coś tam, coś tam.
Mm. No to teraz gdzieś próbowali zrobić właśnie jakieś inne wersje, bo nawet chyba pamiętam, że gdzieś był, no...
I ja się śmiałem, oczywiście śmiałem, oczywiście tam nie wyszło im generalnie. Days of Wonder już dawno nie miał chyba żadnego hitu takiego.
Tak, więc...
No więc nie, e, absolutna rekomendacja z mojej strony od ciebie to jest co, dycha?
Nie, dychanie. Dychanie z tego względu, że to są, w podstawce są tylko dwie mapy.
Mhm.
A sam jest dodatek, a dodatek jest tylko i wyłącznie w języku niemieckim chyba dostępny. A Die Fährten to się nazywa, czyli promy. I tam są dwie dodatkowe mapy, które praktycznie wprowadzają promy, które łączą, łączą, łączą odpowiednie kafelki, tam z tego co pamiętam. I szczerze mówiąc, no, z tym dodatkiem jest jeszcze, jeszcze fajniej, ale dziewiątka. Dla mnie to jest mój osobisty jeden z fajniejszych roll and write'ów, takich lżejszych. Nie mówię, że to jest ciężka gra, to jest zupełnie nie jest ciężka, ale naprawdę to jest w tej kategorii gier roll and write naprawdę jeden z fajniejszych tytułów, który przyszło mi grać. A grałem ich naprawdę całą masę. <laughs>
E, u mnie to jest dziewiątka też, e, bo właśnie pomimo tego, <laughs> że to jest roll and write, czy tam flip and write, to on mi właśnie, on jest dla mnie o tyle fajny, że, e, że to jest trochę tak jak to jest trochę tak jak, jak, się, jak mówiłem o tym w naszej recenzji Nidavellir, że to jest jedna z tych gier, którą naprawdę trzeba, trzeba prawie że mieć w kolekcji, że to jest jedna z tych gier, którą się powinno mieć w kolekcji, bo to można wytłumaczyć każdemu, nowicjuszowi, za doświadczonemu i tak dalej. Dla kogoś doświadczonego to będzie rozgrzewka, to będzie filler, to będzie taki rozchodniaczek.
A, a dla osób po prostu niedoświadczonych to będzie fajna gra i tak dalej. I to jest, a, a przy okazji jest to, bo na przykład kartografowie już moim zdaniem na przykład są tacy level wyżej, jeśli chodzi o zaawansowanie, więc na przykład już takim, dokładnie, więc ja bym już takim amatorom na przykład nie pokazywał może kartografów.
Tak, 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 tak. No i też dłużej trwają też praktycznie, no.
A, a to właśnie tak, i, a, i na przykład fajnie jest mieć grę gatunku, mimo wszystko uważam, flip and write, roll and write, żeby właśnie pokazywać nowym graczom, potencjalnym graczom, co się dzieje w planszówkach, jak to teraz wygląda, jakie są opcje i tak dalej. Dlatego autentycznie się skłaniam ku wręcz ku stwierdzeniu, że Wyspy Tukana są takim, na chwilę obecną dla mnie przynajmniej must have'em do kolekcji. Więc dziewięć na dziesięć to jest ode mnie. Tyle. Dzięki wielkie za to, że wpadłeś i, i dołączyłeś do recenzji. Dziękujemy bardzo wydawnictwu Moria Games za przekazanie gry Wyspy Tukana do recenzji do kanału Geek Factor. Dziękujemy bardzo, to jest twoje przedsprzedaż. Bo sobie, ty właśnie, ty miałeś angielski i jeszcze kupiłeś sobie przedsprzedaży polski egzemplarz.
Napisałem im, że w momencie, w którym właśnie wydaję, że jeżeli to wydadzą, to ja tak wesprę ich, żeby po prostu podziękować im za to, że to w Polsce wydają.
Znaczy to jak, no jak tego pandy nie lubić, no to pluszowy miś. Dzięki wielkie, słuchajcie, zapraszam Was bardzo serdecznie. Dziękuję Moria Games, dziękujemy i zapraszamy bardzo serdecznie do subskrybowania, komentowania, lajkowania, przede wszystkim do oglądania.
I do grania!
Nie musisz śpiewać, wystarczy, że powiesz. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Hej!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.